Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Janek, czy JanSiotr. No i dzisiaj widzimy się na pierwszym y, filmie takim z, można powiedzieć, już prawie wakacji. Y, ja dzisiaj będę łowił na bombkę i na metodę. Mamy właśnie drugą rybę na bombkę. Pierwszą rybę zobaczycie, jak wyholujemy tą y, po wstępie, bo to na razie wstęp, zapomniałem wam nagrać. Ale ryb y, tutaj nie brakuje, bo to już jest druga ryba. Ładnie walczy. No i co? Y, zapraszam was w ogóle do filmu. Po, e, potem e, Dawidek przyjdzie. A na razie e, mamy, melduje się u nas już prawie drugi karp, tylko sobie trzeba go jeszcze podebrać. Okej. Jeszcze nie chce się dać. Takie sportowe ryby tutaj na tym akwenie. Jesteśmy na zbiorniku stowarzyszeniowym Kobylany. W Kobylanach. Wow, wow, wow. W, no, w drugą wędkę. W ogóle opowiem wam o nowej wędce. Jest. Zameldował się u nas karp właśnie w podbieraku. No i go e, pokażemy do kamery. Ładny, taki sportowy. Około kilograma. Czekaj. Czekaj. O, o. Około kilograma. Można powiedzieć. Zaprezentuję go w podbieraku. Wow, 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 wow. Czyli, czyli, czyli. O. O, taki ładny sportowy karpik. No i co? E, teraz zdjęcie drugiego, no i widzimy się w filmie. Ogólnie opowiem o nowej wędce, która jest tutaj na metodę obok mnie. No i co? Widzimy się przy więcej, y, większych rybach i przy opowiedzeniu y, na co łowię i jak. No i jest kolejny na bombkę. Zestaw na bombkę. Jest bombka. Wisi, jest kolejny karpik. Ładny nawet, tylko to taki sportowy, taki maluch nawet ten. No postaram się wam go zaprezentować, więc dajcie mi chwilę, ustawię tylko kamerę. Ujęcie z kolan. Wow. Trzeba go jeszcze wypiąć. Jeszcze go nie wypiąłem. Uh, ale leciutko zapięty. Prawie by mi się spiął. Ładnie. Zaprezentuj się ładnie. No, dzień dobry. No, postaw się, karpiku. Taki ładny karpiszon. Dobra, lecimy z nim do wody. O, poszedł. Podbierak odkładamy. Łowimy dalej. No i czas chwilę opowiedzieć o sprzęcie, na którym łowię na bombkę i o sprzęcie, na którym łowię na metodę. Yy, bo wleciała nowa wędka. Więc fajnie. Dobra, łowimy dalej. Siema. Znowu ujęcie z kolan, bo kolejna ryba, tym razem na metodę się zameldowała u nas. Podobne wszystkie te karpiki. Mm. Jak odzyskać tutaj dumbbellsa? O, tutaj, o tak. Podobne wszystkie te karpiki. Bądź co bądź, już go prezentuję, żeby nie było. O, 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 czekaj, o taki. Taki dosyć można powiedzieć, tak z kilogram może ma, może z pół. Nie, ładny karp. Nie męczymy go, wypuszczamy go. Czwarty już dzisiaj. A zapowiada się bardzo, bardzo można powiedzieć długa zasiadka. Bo aż chyba, nie wiem, ośmiogodzinna może, nie wiem. Zobaczymy. Czekamy w końcu na dużą rybę, bo na bombkę w sumie metoda dostaje, można powiedzieć, trochę w tyłek, bo jest trzy do jednego dla bombki. Yy, ale ten, na razie same karpiki. Yy, no ale czekamy na takiego dużego karpiszona. No dobra, popowiadam o tym sprzęcie, tutaj jest przy mnie. Yy, za chwilę, no i, no i, no i co? Widzimy się, miejmy nadzieję, przy większej rybie. Większej. Yy, najwyżej jak... Yy, nie no, nie, będę każdą rybę nagrywał, żeby nie było. Dobra, siema, widzimy się przy kolejnym update'cie.
Nie wiem, co to
No jest cztery jeden do metody, yy, do bombki.
To ja pół godziny się trzymałem. To musiał być amur.
Fajny kamik, yy, karpik, ładny.
Ale to taką miałem węteczkę i ten i
No jest cztery dwa dla bombki na razie, dwie.
chłodnica, chłodnica walnięta.
Już druga rybka na bombkę, a tutaj ma jakąś rankę.
No, zrobili chłodnicę i widocznie gdzieś przycisnęli i że po prostu.
Szkoda, pewnie gdzieś się obtarła. Dobra, lecimy dalej. No i co? pięć dwa dla bombki.
Łap, łapcie, łap, łapcie chłopcy.
Ładnie, ładnie.
Ja no...
No i mamy karpika, teraz większego, tylko wszedł w zaczep. Ale właśnie chyba z niego wychodzi. Ta, wychodzi, ładny. Uuu, wow, wow, wow. Na bombkę, więc jeśli go wyholuję, będzie sześć dwa dla metody. Miałem jedną spinkę na metodę, ale na bombkę teraz ładny karp. Tutaj siedzi. Bierzemy już podbierak, żeby być gotowym. Wow, wchodzi, chce wejść pod pomost. Ładny, większy karp. Ładnie odjechał. Na bombkę. Ładnie ten. Ładne te karpie są tutaj na tym zbiorniku w Kobylanach. Wow, wow, spadła mi z łokcia wędka. Bardzo ładne. Zaraz pewnie nie będzie chciał się dać ten przy, przy... No ładny, ładny. O, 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 ho, ho. Ładny, ładny. Ale walka fajna, od razu odjechał. Ładnie uderzył, bo od razu wędka wpadała prawie do wody. Już ledwo ją złapałem. No ale co? Trzeba się już dorwać, kolego. Ładny, ładny. Wędka się ładnie wygina. O, ale się wywala. Ja już gotowy z podbierakiem.
Niech już tutaj się nie wygłupia. O, już taki sportowy. Jest! Dobra, mamy go. Wow, to, to już jest bydle. Wow. Wow. Dobra, pójdziemy z nim na trawę. Chodźcie za mną.
A mata?
Matę weźmiemy przy okazji. Okej, idziemy z nim na trawę. Lecimy tutaj go wodą, oblejemy, żeby miał komfort. Tutaj, żeby się nie czuł pokrzywdzony. Ładny. Ładnie wpięty za dolną wargę.
Miarę?
Przepiękny. Nie. Nie będziemy mierzyć. Zaprezentuję jeszcze. Ładny taki. O, o, o. Ładnie. O. Ładny brzuszek. Więc ten. Taki oto karpiszon. Super. Dziękuję ci, rybko, za to, że przyszłaś. Przepiękny. Teraz go trzeba wypuścić. Na oko gdzieś tak z cztery pięć kilo. Więc ładny. Na bombkę to w szczególności. Żeby nie było. Oczywiście karpiszon wraca do wody. Wypuszczamy go. O, jeszcze zamach, pomachał ogonem. Ładnie. Let's go, lecimy po kolejne. Teraz nagrywam mały update. Yy, na razie wpadły dwie ryby, jedna na bombkę, jedna na metodę, więc jest już nie wiem, sześć, trzy, nie wiem, poprawcie mnie w komentarzach najwyżej. No na razie coś się, coś się w końcu dzieje. No, damy radę. Coś, ten znowu przed chwilą miałem branie na bombce, więc zobaczymy, ciśniemy dalej. Elo. I kolejny, i kolejny, i kolejny. To już jest chyba siódma na bombkę, nie wiem. Bądź co bądź taka kluska. O, o, się rzuca. Dobra, wypinamy i wypuszczamy. Siema. No i jest kolejna na bombkę. Teraz taki karpiczek. Ładny. Dobra, lecimy dalej. No i jest kolejny, no. Co ja mogę powiedzieć? Ładna łuska. Przepiękny karpik. Jak podrośnie jeszcze tak z pięć kilo, to będzie potwór fajny. No nic, trzeba będzie teraz wam nagrać jakieś branie może na bombkę, bo są naprawdę brania na bombkę, są naprawdę ten. Mogę zrobić też yy, w drugiej części, jak przyjedzie do nas Dawidek, możemy zrobić w sumie poradnik, jak łowić na bombkę, bo to też jest dosyć fajna metoda, możecie spróbować na swoich wodach. Yy, Ja w, w trakcie będę karpia wypuszczał. Yy, Możecie spróbować na swoich wodach yy, tej metody.
Bo ona jest bardzo, yy, bardzo taka yy, właśnie nietypowa, co może skusić właśnie te ryby do brania. Tylko od razu powiem, że najlepszą porą to jest, brania są najlepsze od tak gdzieś dziesiątej trzydzieści do czternastej, piętnastej. To wtedy są najlepsze brania. No, pokażemy, jak skonstruować taki zestaw. No i co? No i trzeba chyba teraz nagrać branie jakieś na bombkę, bo to jest bardzo, bardzo ciekawe. No zobaczymy, może się uda. Siema! No i siedzi. Kolejny teraz na metodę. Chciałem powiedzieć, że metoda dostaje w tyłek. No ale coś większego się kryje chyba za tą, za tym potworem. Ładne dosyć branie miał. Na początku zwijałem go jak chciałem, a dopiero potem e, zaczął walczyć. Więc ciekawe. O, o, nawet odjeżdża. To, to może być nawet ładna ryba. Karp chyba. Nie widziałem. O, odjeżdża sobie ładnie. Karp chyba, chyba, chyba. A może się amur okaże? Hmm. Ciekawe, co to jest za ryba? Jestem ciekaw. To karpia nie przypomina.
Jesiotr.
Nie, karp. Karp, jednak karp, jednak karp. No cóż. Żyjemy dalej. Teraz sobie podbierak będę musiał przygotować. Okej. Chociaż ten nie będzie się chciał dać tak prosto. Przy ten tego. No już druga większa ryba. Metoda ma cztery ryby, jak wyholuje to. Będzie miała cztery ryby. Parabolix Map, nie mówiłem jaka to wędka, teraz powiem. Map Parabolix z kołowrotkiem Map Dual pięć i pół tysiąca. Yy, bardzo fajny zestaw. Ryba chodzi idealnie na tym zestawie, jakby ciężko, mm, ciężko, e, nie wiem, jakby to powiedzieć, ciężko nie odczuwać satysfakcji z holu, bo hol jest, jak ja się przełożyłem z innych wędek na tą, to bardzo, ale to bardzo mi, e, no jakby byłem pod wrażeniem, jak można zrobić tak fajną wędkę. A karp sobie na razie nie chce się jeszcze poddać. Zobaczymy, wiatr ustał trochę, więc też fajnie.
No, taki mniejszy od tamtego z bombki, chociaż... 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 Może być podobny. Ajajaj. Nie wszedł do podbieraka? Wow, wow, wow. A przez pierwszą chwilę holu go normalnie zwijałem jak leszcza jakiegoś. Ładny kolor. I wszedł. Dobra. Nie, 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 kolego, ty. Nie ten. Wow. Wow, ładny z ciebie kolega. Idziemy z tobą na matę. U, u. Podobny, bym powiedział. O! Dobra. Szybko go weźmiemy. Już nie będę brał wody. Czyżby on się odczepił? Chyba tak. Urwał przypon. Ale jaja, w podbieraku urwał przypon. Hmm. Sprawdźmy, czy nie ma gdzieś haczyka naszego, czy go zgubił. Nie, nie ma naszego haczyka, dziwne. Może gdzieś się haczyk oplątał w ten podbierak. Taka ładna rybka. Przepiękna. Możesz bliżej pokazać. Ładny. Ładny karpiszon na metodę. No po takie ryby to się przyjeżdża, no. To co dużo mówić, nie męczymy rybki. Wow, wow, wow. I zwracamy jej wolność. Żeby nie było. Ładny karp. Sobie chwilę odczepiamy i wypuszczamy. U, ale pomachał płetwą jeszcze. Siema. No i kolejny, tym razem na metodę. Więc spoko. Kolejny karpiszon. Ładną łuskę ma. Bardzo ładną. Mi się bardzo podoba. Trzeba go wypiąć i wypuścić. To widzimy się, jak go wypniemy i wypuścimy. Naura. No i kolejny, tym razem mały, ale ładna łuska. Mi to się podoba, że one mają taką fajną łuseczkę. Dobra, wyczepiamy i wypuszczamy. No i kolejny na bombkę. <laughs> Bombka dzisiaj to jest numer jeden. Oczywiście wypuszczanko. Ładnie, wypuszczamy rybkę, żeby nie było. Nie, no i co mogę powiedzieć dzisiaj? Na razie bombka to jest numer jeden. Jakby na bombkę to mam wszystkie brania. Nie ma ten, no oprócz kilku. I co ja mogę powiedzieć? Hmm.
No, chciałbym mm, nagrać dla was branie, no ale nigdy nie wiem, kiedy będzie to branie. A jak poczekałbym dłużej, to by już ten. Jak przyjedzie D- Dawidek, y, to pokażemy, jak zmontować zestaw taki na bombkę i y, jak w ogóle łowić na bombkę i wszystko co i jak. Więc co będziecie mieli w dalszej części filmu. Na razie macie same ryby, bo więcej, no co, no więcej ten, no jestem, to już jest moja chyba trzynasta, no możecie policzyć, bo wszystkie ryby nagrywałem, e, oprócz dwóch, bo miałem e, ten, więc dodajcie to, co ten, dodajcie to, co złowiłem, dodajcie dwa i wyjdzie wam e, na aktualny stan konta. Ja chyba myślę, że koło trzynastu ten, albo dwanaście, nie wiem, może ten. Nieważne, łowimy dalej, bo ryby się cały czas spławiają. Trochę się zepsuła troszkę pogoda, ale nadal ryby są przy powierzchni, bez cieplejsza woda. A potem z Dawidkiem wytłumaczymy, na czym polega w ogóle slow sinking bomb. Dobra, siema, widzimy się przy kolejnej rybie. I kolejny na bombkę. <laughs> Jakiś y, robaczek mi usiadł na telefonie. Fajny karpik. Wow, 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 jeszcze, jeszcze się nie wyszalał, ładny. Dobra, czekajcie chwilę, wyczepię go. Tutaj macie rzut na moją półkę.
O, chodź, no to, no, dobra. Na razie.
O, o, o.
Po pierwsze, dobrze, o, skacz.
Czekaj, o.
Na razie.
Dobra, teraz zobaczycie, jak go wypuszczam. Poszedł. Dobra, lecimy po kolejne.